Siema ludki. Co dziś będziemy robić? Palenisko do ogrodu. Jeszcze nie jest rozpalone, dlatego kopci. Jak się to rozżarzy, jeszcze tu się więcej drzewa dorzuci, będzie luksus. Także kochani, montuję filmik i oglądajcie. Patrzcie, co mam. Będziemy robić palenisko ogrodowe. Plan jest taki. To trzeba wywalić. Tutaj ładnie obciąć. Najlepiej tu. Najlepiej tutaj, o. Pod tym spawem. Następnie rżniemy ją na pół. O. A później zobaczycie sobie. Zajeździłem sprzęt. Kurwa. A idź pan z taką robotą. To spalenisko, kurde, spalenisko.
<laughs> Tu wziąłem dno z czajnika, bo nie mam takiej blachy. Zamówię takie kółko, bo mam blachę w domu u rodziców i wytnę. A to na dzisiaj, żeby puścić film w obieg, nie? I wiercimy parę dziur. Tutaj powietrze będzie dochodzić. I ona będzie nie na stałe, tylko przyspawam tu nakrętkę czy coś, żeby można to było podnieść. Fajnie. I sobie tu wybrać te. To się urwie zaraz. Będzie git. To jest ciepłe, nagrzane. Wygaszamy. To zabieramy. Ja sobie muszę taką kuźnię zrobić gazową. Bo ten piec to jakoś tak nie chodzi. Moja produkcja. Dodatkowo był tutaj nadmuch powietrza. Wtedy to banglało. Tak, sam gaz. Palnik też sam robiłem. Ciepły, ciepły. Tak to wygląda. Na gazik. Niech to przeschnie, spawam i montuję film. I udanej majówki. O, tu Waldek kiedyś cęgi zaczął robić. Też szczypce w mojej produkcji. Moje ulubione, moje pierwsze, moje ulubione.
Tutaj sobie można nasypać kamyczków i będzie fajnie temperaturę trzymało. Dopiero rozpaliłem i się fajnie się pali, fajnie. Tutaj rączki do przenoszenia. I jeszcze się zastanawiam, czy nie zrobić takiego pałąka, czy nie zrobić takiego pałąka z haczykiem na ruszt. Nie wiem. Zobacz. Na dzisiaj to będzie na tyle. Kochani, biorę się za taras, za inną robotę, bo to tak wpadło przypadkiem. Spaliłem Boscha przecież. Także koszta są masakryczne. Co wam mogę życzyć? Udanej majówki. Nie przepijcie za dużo gotówki. <laughs> Pozdrawiam.